Anno sto siedemnaście, moi drodzy, to jest, yy, to jest przyjemny sequel. Anno sto siedemnaście to jest sequel, który jest zbudowany bardzo mocno na podstawach Anno tysiąc osiemset, a to była fenomenalna gra, mi się bardzo podoba. Anno tysiąc osiemset to jest moim zdaniem najlepsza część tej serii. I teraz Ubisoft Blue Byte, bo tak się nazywa to studio, kiedyś się nazywało po prostu Blue Byte, teraz Ubisoft Blue Byte, a to są ci sami deweloperzy. Wzięli te podstawy i po prostu trochę je pozmieniali na tyle, że ta gra jest na tyle świeża, że nie mamy takiego wrażenia, że gramy naprawdę w to samo, że to jest jakiś D L C na przykład do poprzedniej części. Bo takie najważniejsze elementy nowe w tej, w tej części, no bo jak graliście w tysiąc osiemset, to was nie obchodzi mm, gadka o podstawach rozgrywki, prawda? Siema, y, Julia, Roman, dziękuję bardzo za y, obserwację. Chodzi mi o to, że nie obchodzi was pewnie za bardzo to, jakie są te podstawy, jak znacie poprzednią część, bo wytyczanie dróg, stawianie budynków, rozwój tiery obywateli to jest takie samo. Natomiast yy, nowości to jest aspekt militarny, który teraz mamy taki lądowy i możemy mieć jednostki typu jednostki z mieczami, piechoty, włócznie, można mieć łuczników, kawalerzystów, machiny oblężnicze nawet można tu mieć i zdobywać po prostu nowe wyspy siłą. Więc to jest fajny aspekt dla ludzi, którzy to lubią. Druga taka duża nowość to jest poprawne drzewko technologiczne tym razem. Tu pamiętam, że wstawiałem screena nawet z tego drzewka. Mm, więc czegoś takiego nie było w Anno tysiąc osiemset. To rozwój technologiczny się wiązał po prostu bardziej z łańcuchami produkcji. A tu mamy normalne do wyboru trzy gałęzie tego drzewka. Jak widzicie, mamy tutaj jedną gałąź skupioną w ogóle na wojsku i rozwoju wojskowym, gdzie możemy sobie ulepszać nawet, widzicie tutaj, skorpiony pokładowe na, na, tych, na naszych statkach instalować na przykład. Więc jest tego sporo. I trzecia taka główna nowość w tej odsłonie to jest to, że no, tak samo jak w poprzedniej części możemy mieć miasto w nowym regionie. Tylko w Anno tysiąc osiemset ten nowy region, Karaiby, to było takie, no dobra, zbudujemy sobie tam y, nowe miasto, ale to będzie troszeczkę mm, mniej ważne, nie? Bo nie można było aż tak rozwijać tej naszej, naszych włości na Karaibach, jak w Starym Świecie w tysiąc osiemset. A tutaj, w tym nowym Anno, te dwa regiony są równorzędne, jakby są tak samo ważne, mają tak samo dużo opcji, mają tyle samo stopni rozwoju obywateli, tyle samo poziomów tierów obywateli. E, jeden i drugi. Mamy jeden region taki podstawowy, to jest Rzym, Latium i drugi to jest Brytania, Albion. E, I dzięki temu, że te, te regiony są identyczne, jeżeli chodzi o jakby ich poziom istotności, to możemy sobie wybrać w trybie sandboxowym, żeby od początku grać tylko i wyłącznie w Brytanii na przykład, co też jest bardzo fajne. Więc ogólnie rzecz biorąc, a i właśnie, jak sobie rozbudowujemy miasto i domy w tym Albionie, to możemy wybierać, czy Wybieramy sobie, żeby te domy się rozwijały bardziej po celtycku czy rzymsko-celtycku, więc czy może chcemy tak tutaj wprowadzać Rzym do Brytanii, czy niekoniecznie. Więc ogólnie, tak jak napisałem, że Anno Pax Romana pewnie stoi na tych fundamentach z tysiąc osiemset i to jest strategia, która naprawdę bardzo mi się spodobała i bardzo fajny city builder. Jedyna, jedyna wada to tak naprawdę jest to, że czasem niektóre rzeczy są źle tłumaczone i wydaje mi się, że czasem Anno tysiąc, jakby, no trochę szkoda, że to jest tak droga gra z perspektywy jednak tego, że będą płatne dodatki, a z drugiej strony te dodatki mogą być naprawdę fajne, bo wiem, że Egipt na przykład jest planowany jako trzeci region, więc super sprawa. Jak ktoś lubił Anno tysiąc osiemset, to spokojnie sto siedemnaście mu się spodoba, a jutro premiera w ogóle jest trzynastego, więc, więc tak chciałem tylko wspomnieć, a teraz już przechodzimy, słuchajcie, do